Wszyscy znamy jego łacińską nazwę – biceps. A dziś omówimy wszystkie funkcje mięśnia dwugłowego ramienia, jak i mięśnia ramiennego oraz ramienno-promieniowego. Biceps składa się z głowy krótkiej po wewnętrznej stronie ramienia, jak i głowy długiej po zewnętrznej stronie. Mięsień ten zgina ramię, zgina przedramię oraz rotuje je do zewnątrz. Dalej mamy mięsień ramienny, którego funkcją jest również zgięcie ramienia i jako ostatni został nam mięsień ramienno-promieniowy. Odpowiada on za zgięcie ramienia, ale dodatkowo nawraca przedramię do pozycji neutralnej z pronacji oraz supinacji. Jak możemy się domyśleć, wszystkie trzy trenujemy zginaniem przedramienia, natomiast duże znaczenie będzie miała tu jego rotacja oraz moment ruchu, w którym jest najciężej. Biceps lepiej pracuje w przypadku, gdy nasze przedramię jest zrotowane do zewnątrz lub rotujemy je w trakcie ruchu, tak jak przy uginaniach przedramion z supinacją. Dodatkowo najlepiej on pracuje, gdy największe obciążenie przypada na początkowy zakres ruchu. W przypadku mięśnia ramiennego oraz ramienno-promieniowego będą one lepiej pracować w pozycji neutralnej, czyli uginanie młotkowe lub przy nachwycie, a dodatkowo gdy największe obciążenie przypada na końcowy zakres ruchu. Istnieją również przesłanki odnośnie samej rotacji ramienia w przypadku pracy bicepsa, mówiące, że przy rotacji zewnętrznej trochę bardziej angażujemy głowę długą, czyli zewnętrzną, a przy rotacji wewnętrznej głowę krótką. Natomiast nie będą to prawdopodobnie jakieś znaczące różnice. Warto jest również zwrócić uwagę na to, że biceps może odwodzić lub przywodzić ramię w zależności od ustawienia kości ramiennej. Dlatego potrafi on nam pomagać przy szerokich wyciskaniach lub rozpiętkach. Jest to seria z anatomii funkcjonalnej, w której omówię funkcje wszystkich ważnych mięśni w treningu siłowym, więc jeżeli chcesz wznieść swój trening na wyższy poziom, to zostań po więcej wiedzy.